Cześć moi drodzy! Jakiś czas temu, będąc na zakupach na jednej z półek, zobaczyłem skarbonkę. Taka złota świnka, która kosztowała 8 zł 60 groszy. Przypomniały mi się wtedy czasy, kiedy byłem jeszcze dzieciakiem, dostawałem kieszonkowe i zawsze jakąś monetę wrzucałem do podobnej skarbonki. Tą skarbonkę, którą widzimy, nie trzeba rozbijać młotkiem, jak to się kiedyś robiło. Na spodzie mamy korek, który wystarczy wyjąć i wysypać zawartość. Obecnie skarbonki w sklepach mamy przeróżne i bez względu jaką wybierzemy, pomoże ona nam przy oszczędzaniu pieniędzy i zgromadzeniu jakiejś konkretnej kwoty na dany cel. Skarbonkę postawiłem i co jakiś czas wrzucałem do niej nadmiar monet z portfela. Grosiki odrzucam osobno i sporo się ich nazbierało. Monety złotówka, 2 złote, 5 złotych wlatywały do skarbonki. Po około 2 miesiącach świnka miała pełny brzuszek. Przeliczyłem i nazbierało się prawie 500 złotych. W dzisiejszych czasach warto oszczędzać, a skarbonka z pewnością Wam w tym pomoże. A jaka jest Wasza ulubiona skarbonka? Czyżby również świnka? Dajcie znać w komentarzu oraz co sądzicie o takim oszczędzaniu. Pozdrawiam!